Cześć, z tej strony Marcin, a dzisiaj pokażemy Wam kolejne samochody kupione dla naszych klientów, które przyjechały do nas na warsztat, także czekają na naprawę. Pierwszym samochodem będzie Audi Q pięć, opcja Premium Plus, także bardzo przyzwoicie wyposażone. Auto bardzo świeże, ponieważ jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, przebieg to zaledwie pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. No i oczywiście Quattro dwa zero T F S I, dwieście sześćdziesiąt pięć koni w tym przypadku. Uszkodzenie, no <laughs> jest takie, że dla niektórych to może nawet Q pięć nie przypomina, ale fakt jest taki, że tu jest nic nieruszone, także ubieramy tylko zderzak, lampy, błotnik lewy przedni, tam trzeba jeszcze drzwi ubrać, ponieważ tak jak widzicie nie ma klamki, nie ma też boczka wewnętrznego, w sensie jest zdjęty. Auto zostało bardziej rozebrane do wyceny niż uszkodzone, także naprawa nie będzie tu opiewała na niewiadome kwoty, tym bardziej, że sporo gratów przyjechało z samochodem. Audi oczywiście jest w S-Line, także może się podobać. Środek, no jak to w Audi. Warto zwrócić uwagę na wyposażenie, ponieważ no poza oczywiście virtual cockpitem, dużym ekranem w środku, to mamy tu podgrzewane i wentylowane, co najważniejsze, fotele, audio od Bang and Olufsena, także piękna, piękna panorama na górze. No wszystko, co w Premium Plusie jest, to się tutaj znalazło. No i słuchajcie, dużo części, dużo części. Mamy tutaj na pewno boczek, na pewno jest lampa, jedna się wydaje pęknięta, ale ta <laughs> cała. Także w tym momencie jest to jakieś tam zwycięstwo dla klienta, bo jedna lampa jest. Nie grzebę to już bardziej, ponieważ wszystko tutaj leży na sobie, nie chcę nic dodatkowo uszkodzić, natomiast zdaje się, że odzysk będzie tutaj solidny. Nie ma co tu więcej patrzeć, Audi naprawdę fajne. A cena pod dom za tak niegroźnie uszkodzone egzemplarze, tak jak ten, gdzie tu macie taką powierzchowną szkodę bardziej Lego dla dorosłych niż jakaś praca blacharsko-lakiernicza, to spokojnie sto tysięcy złotych, także zapraszamy. Idźmy dalej, idźmy dalej, ponieważ tutaj mamy coś amerykańskiego dla odmiany, czyli Chrysler Pacifica. Auto uszkodzone ponownie naprzód, tym razem troszeczkę mocniej, natomiast i tak warto zaznaczyć, że tu się żadna katastrofa nie wydarzyła. Chłodnice tu będą ruszone, jest przynajmniej taka wyraźna szansa, gdzieś dołem poszło. Natomiast tak, maska do wymiany, zderzak, no to jest oczywiste. Ta lampa, ta lampa zdaje się nawet nie pęknięta, także może się tutaj jakiś odzysk zrobi. Błotnik ja bym wymienił, bo jest połamany, popękany na narożnikach, więc to nie ma sensu. Pacifica, słuchajcie, jest z siedemnastego roku, ma sto piętnaście tysięcy kilometrów, wersja wyposażenia Limited, także mamy tutaj fotele wentylowane, jest bardzo dużo miejsca. Fajna w ogóle konfiguracja, czarny kolor z zewnątrz i jasny środek. Może się to podobać, plus te chromowane listwy. Piękna panorama, która się przeciąga przez całą Pacyfikę. Warto też zaznaczyć, że właśnie dzięki tej opcji Limited mamy chociażby ekraniki. Nawet się piloty nie zgubiły, także każdy ma swój pilot. No i słuchajcie, zawodnik wagi ciężkiej, czyli druga lampa, która która ma jakoś poznaczone mocowania, ale to jest nic strasznego. Użyjemy jej. Także bardzo dobrze. Lamp nie trzeba kupować i to jest ważne. Auto nie ma prądu, oczywiście te drzwi są też elektryczne, klapa bagażnika również jest elektryczna. Z tyłu, tak jak widzicie, nic się nie stało. No i Pacifica wyposażona jest w hak. To jest bardzo miłym akcentem, ponieważ zawsze będzie można jakąś przyczepkę czy coś tym pociągnąć. Słuchajcie, z tej strony już się nic nie podziało, także Pacifica jest wyraźnie uszkodzona tylko i wyłącznie przodem. Dużo już części do niej się znajduje w środku, więc zaraz to pójdzie na naprawę, tak naprawdę na składanie, ponieważ tu nie wiadomo ile pracy przy niej nie ma. Co ważne, żadna pirotechnika tu nie poszła, pasy całe, poduszki całe, wszystko tu jest ładnie. No i cena, słuchajcie, cena za taką Pacifikę pod dom, siedemnasty rok, sto piętnaście tysięcy kilometrów przebiegu, silnik trzy sześć, V sześć, idealny do gazu, to już spokojnie pięćdziesiąt tysięcy złotych, możemy takie okazy Wam ściągnąć. No cóż, pamiętajcie, że uszkodzenie, przebieg tu robią robotę, nie? Jeżeli coś brzydko wygląda, a na pierwszy rzut oka ten róg tam nie wygląda zbyt ładnie, to będzie po prostu taniej. E, tu w ogóle w tym miejscu możemy pozdrowić pana prezesa. E, pan Paweł, tak jak mówiłem, fanem marki jest, także bez hejtu na Volvo w komentarzach, bo będzie gryzł, będzie atakował. E, po co nam to, nie? Znaczy <laughs> nam, po co wam to? <laughs> No wy będziecie mieć dojazd. Słuchajcie, Audi A cztery. Jeden z najbardziej popularnych, pożądanych samochodów, jakie w Europie chyba jeżdżą. Wszyscy jakby chcą Audi A cztery, tak? Częsty temat do importu. Tutaj mamy sztukę białą, Audi A cztery B dziewięć. Przebieg to coś tam w okolicach stu tysięcy kilometrów. Natomiast no oczywiście dwa zero T F S I, Quattro to jest już standard, tego się inaczej nie bierze. Warto zwrócić uwagę na uszkodzenie, ponieważ jest naprawdę delikatne. Do konstrukcji auta tu w ogóle nic nie doszło. Wszystko poszło na belkę tylnią, także odkręcić, przykręcić nowe będzie proste i tyle w temacie. Zderzak do tego dojdzie, cała wiązka P D C-ków jest, także nie ma tu kombinowania. Klapę bym wymieniał, żadnego tu rzeźbienia nie ma sensu robić, bo to będzie wszystko tanio. No i cóż, fajna konfiguracja tego auta, ponieważ mamy białe, świeże Audi z jasnym wnętrzem, także ładnie się to komponuje, takie, takiej radości trochę dodaje. No i cóż, do tego oczywiście, tak jak powiedziałem, Premium Plus, także w środku mamy Virtual Cockpit, duży ekran na środku, e, fotele grzane, tu akurat wentylowane się nie znajdują, szyberdach, no, czarny szyberdach przy białym kolorze zawsze dobrze wygląda. No i słuchajcie, jeszcze jeden detal, e, mianowicie zderzak przedni, on też jest do malowania, tutaj jakieś takie delikatne obcierki, no to już są naprawdę pierdoły, kosmetyka. Cena pod dom za Audi A cztery B dziewięć e, z przebiegiem sto tysięcy kilometrów to jest spokojnie pięćdziesiąt tysięcy złotych i to z bardzo delikatnym uszkodzeniem. Warto w ogóle zaznaczyć, że to już jest trzecie auto, które nie jest rozwalone w drobny mak. No i e, to znaczy, że nie zawsze auto z U S A musi być rozwalone w drobny mak. Bardzo fajnie. Idźmy dalej, idźmy dalej.
Tym razem dla odmiany będzie auto elektryczne. Piękna niebieska Kia E V sześć. Auto na podłodze, na konstrukcji dokładnie takiej samej jak bliźniaczy Hyundai Ioniq pięć, który również jest popularnym tematem, jeżeli chodzi o import elektryków ze Stanów. Natomiast to Kia E V sześć była pierwsza, jakby powstała jako pierwsza. Fajna sprawa, napęd na cztery koła, to elektryczne coś rozpędza się w poniżej pięć sekund do setki, także robi to naprawdę fajną robotę. Małe, zgrabne auto. No i cóż, przejdźmy sobie do tego, jak to auto jest uszkodzone, bo tu mamy troszeczkę ciekawiej. Auto dostało w tył. Tutaj, jak widzicie, wszystko jest w porządku. Natomiast będzie do wymiany prawy błotnik. Na podstawie tego błotnika mogę Wam pokazać parę ciekawostek. Mianowicie tak. Przede wszystkim, jak to jest skonstruowane fajnie pod kątem wymiany poszycia błotnika. Mamy tutaj osłony plastikowe wszędzie, więc jak będziemy ten błotnik wycinać, no to oczywiście pod drzwiami, no to kolejna sprawa, że to się tu schowa, nie? Więc jak wytniemy błotnik i potem go wstawimy z powrotem, no to wszystko, cała jakby robota, wszelkie jakiekolwiek szpachlowanie minimalne czy coś, spawanie, zgrzewanie, to wszystko będzie zasłonięte przez te osłony. Także bardzo fajna sprawa, nie widać tutaj pracy kompletnie, zostaje tylko dobrze pomalować i nie będzie problemu. Widzicie trochę części na ziemi, to wynika z tego, że to na szybko wyjęliśmy, to wszystko przyjechało z samochodem, także będzie trochę odzysku ze zderzaka, kratek, odblasków, lampa przyjechała i też zdaje się być, na szybko patrząc, cała wiązka, także listwy, dużo rzeczy będzie tutaj do odzysku. Chodźcie dalej, musimy przejść na drugą stronę. No i słuchajcie, tak jak widzicie, dokładnie poszycie błotnika będzie tutaj wymieniane. Żadnej ćwiartki, to jest bardzo fajne uszkodzenie, poszło tu na górę, tylko poszycie, nie ma cudów. W środku możecie sobie zajrzeć, bardzo ładnie to wygląda. Jeżeli chodzi o design, no to wiadomo, to tam można mówić futurystyczny, niefuturystyczny, ale po prostu jest ok. Wysokiej jakości są te materiały, w sensie jest miękko, naprawdę te fotele są bardzo w porządku. No i słuchajcie, dwudziesty trzeci rok, trzydzieści osiem tysięcy kilometrów przebiegu, auto bardzo nowoczesne. Cena pod dom takiego egzemplarza to spokojnie osiemdziesiąt tysięcy złotych. No i zakładając, zakładając, że osiem dych za to, plus naprawa, najtaniej na Otomoto gdzieś sto pięćdziesiąt tysięcy, to sami sobie zróbcie matematykę. Opłacało się i to jeszcze, i to jeszcze jak. Jedyny, jaki mam zarzut do tej Kii, to ta kierownica. To, to design tej kierownicy to jest trochę jak z takiej taty nano, nie? To jest jakby ten, brakuje tylko ten tata napisać i to będzie to. Ale cała reszta jest naprawdę, naprawdę fajna. Warto jeszcze przy tej Kii wspomnieć, że mamy tu do czynienia z wersją G T Line. Nie jest to ta najmocniejsza G T, natomiast wyposażenie jest na topie, mamy też większe baterie, zasięg pięćset do siedmiuset kilometrów oraz dosyć szybkie ładowanie, ponieważ od dziesięciu procent do osiemdziesięciu procent jest w stanie naładować się nawet w osiemnaście minut. Także not that bad, jedziecie na kawę i macie właściwie pełny zasięg, yy, można jechać dalej. Bardzo ciekawy samochód, jak na cenę. Chodźcie dalej, mamy tu do czynienia z Volvo X C dziewięćdziesiąt T sześć, czyli z małego samochodu przechodzimy do znacznie większego egzemplarza. Idealny samochód rodzinny, bezpieczne, fajne Volvo. Kolejny przykład na to, że auto z Ameryki nie musi być złożone z czterech, czy tam pięciu, chociaż może. Natomiast tutaj Mamy bardzo delikatne uszkodzenie, dosłownie dziabnięty zderzak i klapa była uderzona, ale już się tutaj nią troszeczkę zajęliśmy. Yy, auto jest w trakcie naprawy, kosmetyka i tyle. T sześć, napęd na cztery koła, czyli trzysta szesnaście koni, przebiegu to ma dziewięćdziesiąt tysięcy, jest bardzo zadbane. Z wyposażenia jest to opcja Momentum, ta Momentum Pro. Natomiast tak, kamery trzysta sześćdziesiąt, panorama, lampy full L E D z przodu, także jest naprawdę ok. Zajrzyjcie do środka. Jeżeli chodzi o zużycie materiałów, jak na dziewięćdziesiąt tysięcy kilometrów i szesnasty rok, czyli to auto ma już prawie dziesięć lat, to nikt by nie powiedział. Ani z zewnątrz tak naprawdę, że to ma dziesięć lat taka konstrukcja, ani z wewnątrz. Bardzo ładnie to wygląda. Fotele, elektryczna regulacja z pamięcią. Wszystko się zgadza, ale jeżeli chodzi o front, no to tutaj nie podziało się kompletnie, kompletnie nic złego. Wiadomo, takie Volvo można kupić taniej, jeżeli mówimy o cenie, natomiast przypłacicie to dużo większymi uszkodzeniami. Tutaj sami widzieliście, jakie te uszkodzenia były, praktycznie żadne, więc cena pod dom za taki egzemplarz to jest siedemdziesiąt tysięcy złotych. Da się niżej, natomiast będzie wtedy więcej w naprawie. Tutaj klient zdecydował się, że auto ma być minimalnie uszkodzone. Takie też bez problemu znaleźliśmy, ponieważ staramy się te wasze życzenia jak najbardziej spełniać. Także spokojnie, jeżeli oczekujecie mało uszkodzonego samochodu, no to piszcie, dzwońcie do nas, będzie mało uszkodzony i tyle, nie? Czasami po prostu będzie drożej. Idąc dalej, słuchajcie, Volvo zostawiamy, bardzo dobry temat, natomiast kolejny samochód jest dosyć wyjątkowy, ponieważ nie ma ich dużo, no i tym bardziej w Europie już też nie są w ogóle dostępne oficjalnie, więc można je dorwać z nowych roczników tylko i wyłącznie z Ameryki, a mianowicie Infiniti Q sześćdziesiąt S, dokładnie trzy zero turbo, czterysta pięć koni, przyspiesza również doskonale, tak jak to brzmi, czyli około pięć sekund do setki, nawet poniżej, napęd oczywiście na cztery koła. No i warto zauważyć, jak bardzo stylistycznie Japończycy ten samochód pięknie poprowadzili, więc to taka agresywna, sportowa linia dodaje temu samochodowi charakteru. Wersja Red Sport, także w środku piękne fotele, czerwone skóry, bardzo dobre trzymanie boczne tych foteli, w ogóle kokpit jest tak też przemyślany, że w tym samochodzie człowiek tak siedzi trochę jak w takiej rakiecie, e, kosmicznej. No i tak też się można poczuć, jak przyspiesza. E, słuchajcie, ekrany centralne, bardzo przyjemne, duże, wyraźne wyświetlacze, także jak na Japonię też fajna sprawa, ponieważ zawsze te auta japońskie jakby parę lat do tyłu są, jeżeli chodzi o to wnętrze, nie? Zawsze po prostu jest tam, e, jak już B M W ma duży, ładny ekran, no to oni robią minimalnie większy od tego ich maciupkiego, nie? I tak dalej. No Japończycy tak mają. Idźmy dalej, idźmy dalej, bo z tyłu to auto wygląda w ogóle doskonale. Tak jak mówiłem, z tyłu prezentuje się doskonale. Piękny napis Infiniti, logo Q sześćdziesiąt S, wszystkie emblematy są, no i przypomina trochę Mercedesa, trochę coś innego, ale naprawdę robi to mega robotę. Linia tego samochodu jest prześliczna. Idźmy dalej, bo tutaj będzie uszkodzenie. Uszkodzenie samochodu mamy z prawej strony. Mamy tutaj uszkodzony błotnik, drzwi. Błotnik tylny tak naprawdę jest popchnięty przez drzwi. Drzwi są troszeczkę rozerwane. Mamy tutaj prawy przedni błotnik jeszcze oczywiście do wymiany. Uszkodzone na pewno będzie zawieszenie, bo tu poszło po tym kole na sto procent, ono w jakiś sposób dostało. Jeszcze do weryfikacji to jest. No i zderzak przedni popękany, grill.
Grill jest do odratowania, grill nie jest rozwalony, także skorupa zderzaka tak naprawdę jest do kupienia, pomalowania, wszystko do przełożenia, no i lampa. Słuchajcie, auto z osiemnastego roku, przebieg około sześćdziesięciu pięciu tysięcy kilometrów, cena pod dom za taki egzemplarz to około pięćdziesiąt tysięcy złotych, także można bardzo fajnie, tanio sobie taki samochód ogarnąć. Jedynie co, no to trzy litrówka, czyli dostaniecie tutaj tej akcyzy osiemnaście i sześć procent, jeżeli auto będzie rejestrowane w Polsce. I to jest taki mały minus, ale poza tym auto ma same zalety. Chodźmy dalej, to będzie ostatnia furka, już ósma, czyli Land Rover Discovery Sport, wersja poliftowa, auto z dziewiętnastego roku. Uszkodzenie, tak jak widzicie tutaj, z przodu kosmetyka, skorupa zderzaka, grill, żaluzja jest uszkodzona, także ją też trzeba będzie wymienić. Lampy natomiast zostały całe, nic tu się złego nie stało. Jeszcze mamy drugie uszkodzenie, drugie no, jedno i to samo, ale po prostu rozleglejsze na prawe przednie koło. Tutaj po prostu tak naprawdę będzie kompletne zawieszenie, tak? Czyli zwrotnica, wahacze, wszystko pójdzie, podejrzewam, yy, nowe, nowe czy tam służywki, żeby po prostu koło wróciło na swoje miejsce, bo na pewno na swoim miejscu nie jest. Idąc dalej, słuchajcie, zobaczcie środek, ponieważ yy, po lifcie Discovery no, nabrał takiego troszeczkę nowocześniejszego designu, ale zarazem jest tutaj tak spokojnie, kojąco, ponieważ Brytyjczycy zrobili tu taki, powiedzmy, yy, swój ulubiony minimalizm, natomiast pojawiły się już duże ekrany, czytelne duże ekrany, ale jest mało przycisków, to ja tego prywatnie nie lubię, natomiast człowiek nie jest tak atakowany tym wszystkim, jest naprawdę tutaj troszeczkę spokoju, więc jadąc tym autem trasę, no nie jesteśmy tacy, powiedzmy, wymęczeni wszystkim, nie angażuje nas tak mocno, możemy się skupić na jeździe, no oczywiście bezpiecznej, no bo jakże, jakżeby inaczej. Z tyłu nie dzieje się nic złego, poliftowy tył, ładny napis Discovery, auto się może podobać, nie jest to najczęściej prowadzany samochód, nie są zbyt popularne, ale da się dorwać je w dobrej cenie. Auto z dziewiętnastego roku, poliftowe, koszt pod dom to już spokojnie sześćdziesiąt tysięcy złotych. Także cóż, kończąc ten cały film, obejrzeliśmy trochę samochodów, tak jak widzicie, z Ameryki możemy ściągnąć dla Was praktycznie każdy rodzaj auta, praktycznie każdą wersję sedan, S U V, pick-up, cokolwiek chcecie, piszcie, dzwońcie, komentujcie, kontaktujcie się z nami, ogarniemy Wam samochody w dobrych cenach, importujcie auta z U S A, no bo po prostu warto. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmach. Albo jeszcze nie koniec, słuchajcie, damy Wam małą, małego easter egga, czyli może nie takiego małego, Chrysler Pacifica, tym razem wersja z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli wersja poliftowa, ten sam silnik co poprzednia, czyli trzy sześć V sześć, dwieście dziewięćdziesiąt koni, lubiący się z gazem, także instalacja jest tutaj jak najbardziej wskazana. Auto oczywiście siedmioosobowe, tak jak i poprzednia. Poliftowa widać, nowe lampy, nowy grill, nowy zderzak, z tyłu również jest ciekawie. Wersja S w tym przypadku w opcji Limited, czyli bardzo wysoka wersja wyposażenia. Środek wygląda przepięknie. E, słuchajcie, czarne wnętrze, może się to bardzo podobać. Konsola środkowa jest też przeprojektowana, wygląda to znacznie świeżej, znacznie, e, po prostu przyjemniej, nowocześniej. Komplet przycisków do sterowania takimi funkcjami pomocowymi, jeżeli chodzi o prowadzenie takiego samochodu, jak tam asystent parkowania, e, line assist, czy wszelkie takie rzeczy, system start stop, to wszystko macie pod ręką. Reszta będzie załatwiana z poziomu wyświetlacza. Bardzo dużo wygodne cup holdery, dużo schowków, przestrzeń też pod nogami jako schowek stworzona, nagłośnienie Harman Kardon, no i oczywiście elektrycznie przesuwane, przesuwane drzwi z lewej i prawej strony. Tak samo jest to oczywiście w tamtej poprzedniej z siedemnastego roku, tam po prostu nie było baterii. No i z tyłu fotele kapitańskie w drugim rzędzie, a z tyłu trójka, e, tak żeby w siedem osób się tu załadować. Tutaj zamykamy, chodźcie na tył, ponieważ tam się też ciekawie dzieje. Chrysler przeprojektował tutaj blendę, wygląda ten tył znacznie ciekawiej. Klapka oczywiście wróci na miejsce, była potrzebna, żeby wziąć lakier. E, słuchajcie, <clears throat> wszystkie emblematy są, ładnie to wygląda. E, z tyłu przeprojektowana blenda, znacznie nowocześniej ten samochód wygląda, może się podobać. Haka już nie ma w stosunku do tej poprzedniej w tym filmie. No ale cóż, coś za coś. Słuchajcie, auto ma pięćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu, dwudziesty drugi rok, tak jak powiedzieliśmy. Cena pod dom za taki egzemplarz to sto tysięcy złotych mniej więcej, z naprawą, akcyzą, pewnie okolice stu czterdziestu, nawet może stu pięćdziesięciu tysięcy. Gdzieś tak musicie być gotowi, żeby się takim autem cieszyć. Natomiast jest to jak najbardziej auto warte tej kasy, ponieważ oferuje Wam pełen komplet multimediów, naprawdę pełno bajerów i wożenie dzieciaków czymś takim to czysta przyjemność. No nic, tym razem naprawdę kończymy, także do zobaczenia, widzimy się w kolejnych filmach.